Idziemy na szybką fuchę. Warszawa, ulica Belwederska. Całe uroki Warszawy to gdzieś zaparkować. Jeszcze przy ulicy Belwederskiej to już jest w ogóle graniczy z cudem, żeby gdzieś busa postawić. Trzeba parkować, nie wiem, pół kilometra dalej i z buta zapierdzielać. I robimy. Pani tu sobie zażyczyła, żeby w tym małym kibelku <laughs> założyć umywalkę z boku. O ile umywalkę założyć, to jest nie problem, tylko problem się robi, żeby odpływ podłączyć, bo wodę też się weźmie tutaj. Trójniczek się założy na wężyk, podłączy się podgrzewacz, podłączy się rureczkami czy wężykami miękkimi baterię. No nie ma wyjścia, to jest tymczasowo. Tylko problem się robi tu, żeby podłączyć, żeby zmieścić trójnik z wyjściem na F I pięćdziesiąt, żeby odpływ z umywalki podłączyć. Zaraz będę mierzył, zdejmuję kibelek i patrzę, co mi się zmieści i czy to w ogóle jest sens walczyć. Jest o tyle dobrze, że ktoś tu już wcześniej pomyślał i jest założony jakiś taki zawór, wiecie, z trójniczkiem. Czyli będę miał skąd wziąć wodę, nie muszę szukać głównego zaworu, żeby tutaj zakręcać i się dostawać do niego. I mogę się tu podłączyć z wodą, którą wezmę do tej umywaleczki. <clears throat> Oczywiście prąd będzie chyba trzeba przerobić, bo tu jest puszczony kabelek w rogu, ale to jest kabelek do podgrzewacza chyba troszkę za, za skromny, bo to jest jedyneczka linka. Zaraz zobaczę, ile podgrzewacz ma, ale podgrzewacz pewnie ma z półtora kilowata. Więc ta lineczka może być za słaba, może się to troszkę grzać. Chociaż podgrzewacz też jest wielkości, wiecie, <laughs> jak duża paczka papierosów, także ja nie wiem, czy to w ogóle będzie jakoś podgrzewało, no ale tak, bardzo malutki jest. W każdym razie zaraz sobie sprawdzę, ile on ma poboru mocy i czy nie trzeba czasem tego przewodu wymienić na, na grubszy po prostu. I zobaczę, skąd to jest brane. Teraz muszę dojść.
Gdzieś tu przechodzi z tego gniazdka, więc jak tu jest gniazdko, to liczę, że tu do gniazdka już dochodzi trzy razy dwa i pół. Ale to wyjdzie nam w praniu. Chociaż tamten przewód wychodzi gdzieś wyżej. Nie, na tej wysokości mniej więcej. Nie, no wyżej, gdzieś tu jest. A tu mamy gniazdko, więc już się robi następny problem, że jakbym się chciał przewiercić z tego gniazdka, to idę na przewylot. To jest na wysokości moich oczu. I muszę tu zrobić dziurę w płytkach. Chyba że ten się ruszy i da się wysunąć go. Ale to jest wszystko na razie w fazie testów. Zobaczcie, jak są zabite jakieś kołkiem drewnianym. <laughs> Jakieś rurki. Dobra, zakupy zrobione. To, co trzeba chyba, żeby przyłączyć do tego kibelka tą umywalkę przy okrutnie wielką. Zobaczcie, jak ona jest wielka. No ledwo się, ręk, dłoń się mieści, no można tak złapać ją. Także taka wielka umywalka będzie. Demontuję kibelek i zaraz patrzę, jak to tam przyłączyć. Tylko muszę zakręcić wodę, mimo wszystko muszę odłączyć ten zaworek. Fajny zaworek jest założony, tylko szkoda, że nie można zamknąć na kibel wody. Dlatego tego nie chcą chyba robić młodzi, bo nieraz trzeba się pobabrać w gównie po prostu. Uff, dobrze, że telefon nie oddaje zapachów. <clears throat> Dobra, zdjęte, wymienione na nowe. Podejście z pięćdziesiątką, nowa redukcja. Bo wiadomo, że na starych to już guma nie trzyma. Zakładam kibelek z powrotem i mogę robić przyłącze do umywalki. No i sukces. Podłączone. Woda leci. Przygotowane jest tak, żeby można było założyć w razie czego podgrzewacz, bo ja tego podgrzewacza nie zakładam, gdyż dlatego, że gniazdko, które tam jest i przewody, które są w gniazdku, z którego on jest wzięty, są to przewody aluminiowe półtorówki, a podgrzewacz ma trzy i pół kilowata. Ja się nie podejmę tego podłączenia. To, że są śruby od góry, a nie od dołu, to nie patrzcie na to, bo ja nie składałem szafki. Tylko ktoś. Ja tu tylko ją montowałem. Sucho, sucho. Później tylko podgrzewacz założyć. Wiecie, to wpiąć do podgrzewacza, ciepło wpiąć do podgrzewacza i będzie działało. Ale to już nie tak, że tak powiem, nie mój, nie moja sprawa. Na styk. Umywaleczka na styk.